Myślisz, że Wielkanoc to tylko święconka, mazurek i pisanki? Przygotuj się na zająca w pelerynie, wodną wojnę na ulicach i gigantyczne ognisko z Judaszem w roli głównej. To nie są alternatywne zakończenia pasji. To prawdziwe, wielkanocne tradycje z różnych stron świata. Zostań z nami, bo to, co zaraz zobaczysz, sprawi, że spojrzysz na święta zupełnie inaczej. Zaczynamy od Norwegii, gdzie Wielkanoc to czas zbrodni. I nie, nie chodzi o jakieś przestępstwa przy święconce. Mowa o påskekrim, wielkanocnej obsesji na punkcie kryminałów. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, gdy dwóch autorów wypuściło powieść o napadzie na pociąg właśnie w Wielkanoc, reklamując ją jako prawdziwy news. Norwegowie to kupili dosłownie i w przenośni. I od tamtej pory, co roku, cała Norwegia zaszywa się z książkami, serialami i filmami pełnymi trupów, zagadek i podejrzanych. Nawet kartony mleka mają na sobie krótkie kryminały. A teraz coś bliższego domu. Śmigus dyngus. Polska i Węgry są w ścisłej czołówce wielkanocnych bitew na wodę. U nas to wiadra, pistolety na wodę i krzyki. Czasem radości, czasem zaskoczenia. Ale na Węgrzech to prawdziwy rytuał. Tam mężczyźni w tradycyjnych strojach odwiedzają kobiety i symbolicznie je podlewają wodą albo perfumami, żeby zapewnić im zdrowie, urodę i płodność. W zamian dostają ciasto, jajka, a często też kieliszek domowej wódki. Tradycja jak z czasów średniowiecza, ale nadal żywa i celebrowana z rozmachem. Trochę flirtu, trochę folkloru i obowiązkowa mokra koszula. Okej, teraz robi się poważnie. Filipiny. Kraj, gdzie katolicyzm miesza się z lokalnym mistycyzmem i ekstremalnym poświęceniem. W niektórych regionach, zwłaszcza w prowincji Pampanga, ludzie dosłownie odtwarzają mękę Chrystusa. Mężczyźni ochotnicy wędrują przez ulice boso, biczując się do krwi, aż docierają na wzgórze, gdzie pozwalają się przybić do krzyża prawdziwymi gwoździami. Tak, fizycznie na żywo, przed tłumem. Co roku przyciąga to rzesze turystów, dziennikarzy i kontrowersji. Kościół katolicki oficjalnie tego nie pochwala, ale dla samych uczestników to akt duchowego oczyszczenia, pokuty, a czasem także dziękczynienia za otrzymane łaski. Jedni traktują to jak ekstremalną wiarę, inni jak makabryczne widowisko. Jedno jest pewne, to jedna z najbardziej szokujących wielkanocnych tradycji na świecie. Meksyk. To tutaj Judasze nie mają łatwego życia, a raczej bardzo spektakularną śmierć. Co roku w Wielką Sobotę buduje się ogromne kukły Judasza, często przerysowane, groteskowe, a czasem nawet stylizowane na współczesnych polityków czy celebrytów. Te postacie symbolizują zdradę i zło i trafiają prosto w ogień. Kukły są podpalane, a w ich wnętrzach ukryte są fajerwerki i petardy, które z hukiem kończą całą ceremonię.
Ulice rozbłyskują światłem, dzieci piszczą z ekscytacji, dorośli świętują. To trochę taki wielkanocny Sylwester po meksykańsku. Mieszanka religii, folkloru i totalnego chaosu. Czy to jeszcze pobożność, czy już fire show? Nie wiadomo, ale na pewno robi wrażenie. Bo jak coś wybucha i płonie, to trudno oderwać wzrok. Na greckiej wyspie Korfu Wielka Sobota to czas totalnego chaosu, ale kontrolowanego. Bo tutaj nie idzie się spokojnie do kościoła, tu się rozbija gliniane dzbany. Mieszkańcy wyrzucają je przez okna swoich domów prosto na ulicę, tworząc hałas, który ma symbolicznie przepędzić zło i przyciągnąć dobrobyt na nadchodzący rok. Niektóre naczynia są wielkości wiadra i spadają z hukiem, dlatego ulice dosłownie zapełniają się turystami i lokalnymi gapami czekającymi na widowisko. Tradycja sięga szesnastego wieku i mimo że z roku na rok jest coraz bardziej zorganizowana, to nadal zachowuje swój żywiołowy, lekko szalony klimat. Taka grecka wersja wiosennych porządków, tylko że zamiast ścierać kurze, tłuczesz garnek. Jak widać, Wielkanoc to nie tylko religia i tradycja. To także kultura, historia i cała masa zaskakujących zwyczajów, które często mają więcej wspólnego z lokalnym folklorem niż z Ewangelią. Od krwawych procesji na Filipinach, przez buchające kukły Judasza w Meksyku, aż po tłuczenie garnków w Grecji, każde miejsce na świecie przeżywa te święta na swój unikalny sposób. I może właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby święta były odczuwane sercem. Nieważne, czy stoisz pod krzyżem, siedzisz przy ognisku, czy trzymasz kieliszek palinki i zastanawiasz się, czy to jeszcze rytuał, czy już impreza. Daj znać w komentarzu, który zwyczaj zaskoczył cię najbardziej. A może w twojej rodzinie też kryje się nietypowy wielkanocny rytuał? Subskrybuj po więcej niesamowitych historii z różnych zakątków świata.